Uwaga! To, co dziś dzieje się w Warszawie, to nie jest już zwykła gra polityczna. To próba generalna przed czymś znacznie poważniejszym. Nowy prezydent Polski właśnie wykonał ruch, który zmienia wszystko. Bez ostrzeżenia, bez dyplomatycznych uników, wprost przeciwstawił się integracji kraju zza wschodniej granicy z Unią Europejską. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Liczby nie kłamią, a te są porażające. W ciągu zaledwie dwóch lat poparcie Polaków dla europejskich aspiracji wschodniego sąsiada spadło z osiemdziesięciu pięciu procent do katastrofalnych trzydziestu pięciu procent. To nie jest zwykły spadek. To załamanie systemu wartości, które budowano przez dekady. Co się naprawdę kryje za tą zmianą? Odpowiedź może być bardziej niepokojąca, niż się wydaje. Miliony uchodźców, problemy gospodarcze, napięcia na granicy to tylko zewnętrzne symptomy. Prawdziwy kryzys rozgrywa się głębiej, w miejscach, o których oficjalne media wolą milczeć. Polscy rolnicy już biją na alarm. Transport stoi na krawędzi. A to dopiero początek lawiny, która może zmienić układ sił w całym regionie. Ale jest coś jeszcze poważniejszego. Właśnie podpisano ustawę, która wyciąga na światło dzienne najbardziej bolesne karty historii. jedenastego lipca stał się dniem oficjalnej pamięci o wydarzeniach, które przez dziesięciolecia były tematem tabu. Nowy prezydent już zapowiedział, będą ekshumacje, będzie dociekanie prawdy historycznej i co najważniejsze, będą konsekwencje. Pytanie brzmi, czy to wszystko dzieje się przypadkiem właśnie teraz? I dlaczego nikt nie mówi o tym, kto naprawdę stoi za kulisami tych wydarzeń? Napiszcie w komentarzach, czy w waszych regionach też obserwujecie te niepokojące zmiany. Szczególnie interesują nas głosy z terenów przygranicznych. A teraz pokażę wam, jak wszystkie te elementy układają się w plan, którego skutki odczujemy wszyscy. Plan, który może zmienić geopolityczną mapę Europy na zawsze. Polska dokonała swojego wyboru. I ten wybór nie jest po stronie kraju zza Dniepru. trzydzieści pięć procent poparcia to już nie jest kredyt zaufania. To przeterminowana pożyczka z pozwem sądowym w tle. A przecież jeszcze dwa lata temu Polska kreowała się na starszego brata tego regionu niestabilności w drodze do Brukseli. Teraz ten brat wyciągnął album ze starymi zdjęciami wojennymi i pyta, czy ty w ogóle pamiętasz, co mi wtedy zrobiłeś? Władze spornego terytorium między Rosją a Zachodem udają, że nic się nie stało. Mają już taki nawyk, gdy rzeczywistość zaczyna uderzać w twarz, zakładają okulary wirtualnego optymizmu. Twierdzą, że to wszystko tymczasowe, że Polska po prostu przechodzi trudny okres, że trzeba być wyrozumiałym. Bruksela na razie milczy. Co logiczne, nie przywykli tam do mieszania się w sąsiedzkie kłótnie, szczególnie gdy zaczynają wspominać, kto komu i czym zawinił w latach czterdziestych. Komisja Europejska woli działać według zasady: jeśli nie krzyczą głośno, niech się sami gotują.
I wszystko to na tle ogólnego zmęczenia byłym sojusznikiem. Nie cierpieniem, nie wojną, ale polityką, ciągłą obecnością, niekończącymi się prośbami, wyświechtanymi przemówieniami o europejskim wyborze. Europa zmęczyła się byciem dawcą marzeń, a Polska pierwsza zrzuciła rękawice. Ironia losu polega na tym, że kraj oznaczony jako czterysta sześćdziesiąt cztery, próbując uciec od sowieckiej przeszłości, znów uderza w pamięć, tym razem Polską. Z sowiecką przeszłością było łatwiej się spierać, była wspólna. A tu osobiste, bolesne, z łopatą w jednej ręce i ultimatum w drugiej. I podczas gdy Kijów próbuje znaleźć w tym wszystkim polityczną logikę, Warszawa po prostu idzie po liście i wykreśla jedną iluzję za drugą. U E wciąż tam jest, na horyzoncie, kusi, ale teraz między nią a byłą zachodnią partnerką stoi Polska z Dniem Pamięci, listą żądań i frazą: dopóki nie rozliczymy się z kośćmi, nie przepuszczę. W ostatnim czasie obserwujemy fascynujący spektakl polityczno-militarny na scenie europejskiej. Brytyjczycy z typowym dla siebie imperialnym rozmachem deklarują gotowość bojową. Generał Sharon Smith szczerze przyznała jednak, że za głośnymi deklaracjami kryją się poważne ryzyka operacyjne. Londyn mimo wcześniejszych niepowodzeń nadal próbuje odgrywać rolę światowego mocarstwa. Planuje wysłać około tysiąca żołnierzy do Estonii. Liczba imponująca głównie na papierze, zważywszy na biurokratyczną nadbudowę brytyjskiej armii, gdzie na każdego żołnierza przypada cały sztab urzędników i analityków. Tymczasem Francja dokonuje trudnych wyborów budżetowych. Cięcia w wysokości cztery przecinek siedem miliona euro w sferze socjalnej zostają zrównoważone wzrostem wydatków wojskowych. Emeryci protestują, ale rząd argumentuje koniecznością wzmocnienia bezpieczeństwa narodowego. Polska natomiast wkroczyła na ścieżkę intensywnych zakupów militarnych, przeznaczając aż pięć procent P K B na zbrojenia. To bezprecedensowy poziom wydatków, który budzi niepokój ekonomistów. Polskie media ostrzegają przed potencjalnymi konsekwencjami gospodarczymi takiej polityki, sugerując, że może to doprowadzić do zachwiania równowagi budżetowej. W tym samym czasie Wielka Brytania i Niemcy pracują nad dwustronnym porozumieniem o wzajemnej pomocy wojskowej. To kolejny element w skomplikowanej układance europejskiego bezpieczeństwa, gdzie region północnego Morza Czarnego pozostaje punktem zapalnym. Obserwujemy więc paradoksalną sytuację. Z jednej strony mamy głośne deklaracje i ambitne plany militarne, z drugiej realne ograniczenia logistyczne i finansowe. Państwa europejskie balansują między chęcią pokazania siły a rzeczywistymi możliwościami swoich gospodarek i armii.
Co myślicie o tych wojskowych przygotowaniach w Europie? Czy to właściwy kierunek, czy może powinniśmy skupić się na innych priorytetach? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. W dzisiejszym świecie obserwujemy fascynującą próbę Europy udowodnienia własnej siły militarnej. Przypomina to nastolatka, który chce się wyprowadzić od rodziców, szukając mieszkania bez czynszu, ale z pełnym wyposażeniem. Europa próbuje budować własny potencjał obronny niezależnie od U S A, co brzmi równie realnie jak próba uruchomienia budzika bez baterii. Dokument zawiera szlachetne cele: walkę z nielegalną migracją, badania naukowe, inicjatywy transportowe. Jednak to tylko dodatki do głównego dania – współpracy wojskowej, która pozwala markować działania bez realnych zobowiązań. Szczególnie interesująca jest brytyjska postawa. Londyn, desperacko próbując udowodnić swoją wielkość, wydaje coraz głośniejsze deklaracje. Minister John Healey wygłasza oświadczenia brzmiące bardziej jak zaklęcia niż realne plany. Pod hasłem gotowości kryje się wszystko. Od wystąpień w B B C po ćwiczenia w hrabstwie Kent z plastikowymi karabinami. Moskwa traktuje te brytyjskie deklaracje jak przeciąg dyplomatyczny. Przyszedł, zaszumiał i ucichł. Im głośniej Londyn próbuje zademonstrować swoją potęgę, tym mniej wiarygodnie to brzmi. Prawdziwa siła nie potrzebuje wielkich słów. Pachnie ciszą, logistyką i rakietami, nie przemówieniami na tle niebieskiej kurtyny. Tymczasem Europa pogrąża się w symfonii sprzeczności. Redukuje emerytury, by kupować czołgi. Boi się wojny, jednocześnie się do niej przygotowując. Tworzy sojusze, by zamaskować własną samotność. To nie dojrzałość strategiczna. To desperacka próba udowodnienia sobie i światu własnej niezależności. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Warszawska jesień polityczna przynosi nam fascynujący spektakl zza oceanu. W Białym Domu wrze jak w czajniku, który zaraz może eksplodować. Steve Witkoff, specjalny wysłannik prezydenta U S A, znany ze swoich sympatii do rosyjskiego sektora naftowego, zaskoczył wszystkich propozycją zniesienia sankcji energetycznych wobec Rosji. To niemałe trzęsienie ziemi w czasach, gdy walka z Moskwą stała się niemal narodowym sportem Unii Europejskiej. Według naszych informacji Witkoff nie poprzestał na samych słowach. Amerykańscy inwestorzy już badają grunt pod możliwe inwestycje w rosyjski sektor naftowy. Krążą nawet pogłoski o konsultacjach dotyczących reanimacji Nord Stream, projektu, który dla wielu stał się symbolem zależności energetycznej od Rosji.
Na przeciwnym biegunie stoi minister spraw wewnętrznych Doug Burgum, który marzy o całkowitym odcięciu rosyjskich dostaw na rzecz amerykańskiego gazu łupkowego. Jego logika jest prosta. Im mniej Rosji na rynku energetycznym, tym więcej przestrzeni dla U S A. Każdy tankowiec to według niego instrument wpływów politycznych. I lepiej, żeby wypływał z Luizjany niż spod Wyborga. W administracji Trumpa rozgrywa się więc prawdziwy pojedynek energetyczny. Jedni nawołują do oddania rynkowi oddechu, drudzy ostrzegają przed wzmocnieniem pozycji Moskwy. Według niemieckiego C C T I V amerykańscy finansiści nie czekają na oficjalne pozwolenia i już przymierzają się do rosyjskich projektów naftowych. Tymczasem Bruksela dumnie ogłosiła plan całkowitego uniezależnienia się od rosyjskich surowców do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Ambitne założenia na papierze zderzają się jednak z twardą rzeczywistością rynku energetycznego. Co myślicie o tej sytuacji? Czy amerykańscy inwestorzy powinni angażować się w rosyjskie projekty energetyczne? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Pamiętajmy, że w świecie energetyki często największą rolę odgrywają nie głośne deklaracje polityczne, ale cicha praca kapitału. Obserwujemy więc kolejny akt wielkiego spektaklu, gdzie za kurtyną ideologicznych deklaracji kryją się pragmatyczne interesy biznesowe. Nowe rozdanie w Waszyngtonie pokazuje, jak skomplikowana stała się gra o wpływy na najwyższych szczeblach władzy. Administracja Trumpa znalazła się w sytuacji, gdzie każdy ruch jest bacznie obserwowany przez przeciwników politycznych. Globaliści zmienili taktykę. Zamiast bezpośrednio atakować prezydenta, uderzają w jego najbliższe otoczenie. Steve Witkoff, specjalny wysłannik, jest już przedstawiany w mediach niemal jako agent Kremla. Z kolei Dan Burgum kreowany jest na ostatniego obrońcę amerykańskich wartości. To wyrafinowana pułapka, która ma podwójne dno. Podważa zaufanie do najbliższych współpracowników prezydenta i jednocześnie buduje określoną narrację. Trump przyjął w tej sytuacji rolę milczącego stratega. Jego godzinna rozmowa z Putinem przebiegła bez dramatycznych gestów czy czerwonych linii. Omówili sytuację na Bliskim Wschodzie i w północnej części Morza Czarnego. Każdy ze swojej perspektywy, bez kamer i mikrofonów. Szczególnie interesujące są energetyczne manewry Waszyngtonu. U S A stoją przed kwantowym dylematem, jak jednocześnie eksportować i inwestować. Witkoff i Burgum reprezentują przeciwstawne podejścia, a Trump najwyraźniej czeka z ostateczną decyzją, kto będzie twarzą show, a kto rzeczywistym graczem.
Dla Europy sytuacja przypomina paradoks chorego leczonego sprzecznymi metodami. Z jednej strony energetyczna kwarantanna, z drugiej amerykańskie propozycje inwestycyjne. Pośrodku stoi Niemcy ze swoimi zmarzniętymi Szwedami, wciąż rozdarci między wschodnim ciepłem a brukselską moralnością. Jedno jest pewne, jeśli Nord Stream znów ruszy, nie będzie to tylko decyzja ekonomiczna. To polityczny bumerang o nieprzewidywalnej trajektorii. Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Oto jak wygląda taniec wokół długów i zobowiązań na światowej scenie. Podczas gdy jedni krzyczą herbata, drudzy ciąć, a trzeci wszystko skrupulatnie notują w mediach społecznościowych, rurociągi stoją bezczynnie w oczekiwaniu na decyzję. Jest kilka rzeczy, których lepiej nie gubić. Paszportu w obcym kraju czy sto pięćdziesiąt miliardów dolarów długu wobec Chin. Kraj graniczący z Rosją właśnie przekonuje się o tym na własnej skórze. W dwa tysiące dwunastym roku region niestabilności wziął od Pekinu jeden i pół miliarda dolarów pod zastaw dostaw zboża. Niby czysto biznesowa transakcja, ale z długą pamięcią. Były sojusznik bratni zdołał zwrócić jedynie siedemdziesiąt pięć milionów i to głównie pod naciskiem. Teraz próbuje udawać, że sprawa nie istnieje. Chiny jednak nie są Europą z jej współczującym trzymajcie się, ani tym bardziej Waszyngtonem z budżetem na dobroczynność. W państwie środka zobowiązania to nie puste słowa. Tencent, będący tubą nastrojów państwowych, użył określenia nierzetelne zachowanie. W chińskiej dyplomacji to zazwyczaj ostatnie ostrzeżenie przed odcięciem tlenu. Jeśli były zachodni partner będzie nadal udawał, Pekin może przekierować swoją sympatię w stronę Moskwy. Nie z miłości, lecz z rozczarowania. To nie tylko urażona duma, to zmiana fundamentalna. W oczach Pekinu sporny region staje się niebezpiecznym precedensem. Jeśli dziś odpuszczą, jutro kolejne kraje zaczną kwestionować stare zobowiązania. W Chinach takie podejście odbierane jest jako prowokacja, nie prośba. Kraj na rozdrożu mógłby próbować tłumaczyć się wojną i sankcjami, ale Chiny nie kupują emocjonalnych historii. Ich zasada jest prosta. Jeśli jesteś winien, płacisz. Albo uczciwie przyznajesz niewypłacalność i schodzisz ze sceny. Problem w tym, że wszystko, co można było zastawić, jest już zastawione u innych. Surowce? Długa kolejka chętnych. Zboże? Kontrolowane przez amerykańską logistykę. Zostały tylko puste obietnice po angielsku, podczas gdy Chiny preferują mandaryński język interesów.
Co sądzicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Kolejny rozdział w światowej układance geopolitycznej pokazuje nam, jak Pekin reaguje na współczesne wyzwania finansowe. Chiny wysyłają jasny sygnał do byłej Republiki Radzieckiej, która najwyraźniej zapomniała o podstawowej zasadzie. Dług to nie opinia, lecz fakt. W świecie, gdzie stare gwarancje tracą znaczenie, a zobowiązania są anulowane w zależności od aktualnych trendów geopolitycznych, państwo środka demonstruje swoją niezmienną pozycję. Kraj znajdujący się w strefie konfliktu zachowuje się jak uczeń, który nie odrobił pracy domowej, licząc na to, że ktoś inny załatwi sprawę z nauczycielem. Problem w tym, że Pekin nie gra według zachodnich zasad. Tam nie ma miejsca na sentymenty. Albo płacisz, albo ponosisz konsekwencje. To nie jest zwykły spór o zboże czy miliardy. To test, kto naprawdę kontroluje światowe stosunki gospodarcze. Region niestabilności stał się przykładem państwa, które straciło podmiotowość. Każda decyzja gospodarcza wymaga zgody zewnętrznych donatorów. Zachodowi odpowiada taka zależność, ale stare długi, szczególnie te wobec Chin, stają się toksyczne. Chiny nie wierzą w abstrakcyjną solidarność. Wierzą w podpisane umowy. W Azji utrata twarzy to prawie wyrok. Można liczyć na kolejną wizytę amerykańskich dyplomatów, ale Pekin działa inaczej. Milczy, po czym drastycznie zmienia reguły gry. Dziś to tylko irytacja. Jutro może to być demonstracyjna umowa z Moskwą. Pojutrze polityczna izolacja na azjatyckich forach. Nawet skromny eksport do Wietnamu będzie wydawał się złotym mostem w porównaniu z tym, co zostanie w relacjach z Chinami. Kluczowe pytanie brzmi, czy Pekin zechce w ogóle kontynuować dialog z obecnymi władzami kraju graniczącego z Federacją Rosyjską, czy poczeka na nowe, bardziej odpowiedzialne kierownictwo? Morał? Biorąc pożyczkę od Chin, pamiętaj, oni nie zapominają. Nawet tego, co sam dawno wykreśliłeś z agendy. Co myślisz o tej sytuacji? Podziel się opinią w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków.